Cześć. Jeśli zdałeś egzamin kompetencyjny, przeszedłeś pierwszy etap rekrutacyjny, to witamy teraz w etapie drugim, czyli właściwy stacjonarny roczny kurs nauczycielski jogi integralnej. I tak możesz rozpocząć swoją drogę, ścieżkę zostania nauczycielem jogi. Po ukończeniu pierwszego etapu i zdaniu egzaminu zapraszam do etapu drugiego, stacjonarny roczny kurs nauczycielski jogi integralnej. Kurs nauczycielski jogi integralnej to nie tylko weekendowe spotkania, to nie tylko dwa tygodniowe zjazdy, to bardzo poważna, roczna, zaangażowana praktyka, która zmieni Twoje życie. Kurs nauczycielski składa się z dwóch modułów, z dwóch części. 9 weekendowych zjazdów. Zjazdy odbywają się raz w miesiącu w domu jogi Studzieniec pod Warszawą i dwóch zgrupowań siedmiodniowych, które też odbywają się w naszym ośrodku szkoleniowym. Zajęcia dzielą się na część praktyczną i teoretyczną. Oczywiście 90% to zajęcia praktyczne, ale te 10% teorii też jest niezbędne, żeby przygotować dobrze przyszłego nauczyciela jogi. W części praktycznej kursu poznajesz metodykę nauczania, sposoby sekwencjonowania, sposoby korekty, poznajesz różne rodzaje, różne ścieżki jogi i oczywiście różne rodzaje ćwiczeń oddechowych. Część teoretyczna z kolei zawiera oczywiście filozofię jogi, anatomię, biomechanikę. Masz też podstawy także z różnych innych systemów profilaktyki zdrowotnej, takich jak ajurweda, psychobiologia, kinezjologia, no i oczywiście anatomia w kontekście jogi. To nie tylko praktyka, ale też wspólnota. Poznasz ludzi o podobnych aspiracjach, którzy mają podobne zainteresowania, podobny cel życiowy, budują pewne środowisko, w którym też możesz wymienić się kontaktami i w ten sposób wejść w świat jogi. Wysoki poziom naszych kursów wynika z dwóch parametrów. Po pierwsze jest egzamin wstępny, i to jest pierwsze sito, ale też jest zachęta w postaci stypendium. Nasz system stypendialny to już ponad 100 tysięcy złotych wypłacone stypendystom. Na każdych 10 uczestników kursu wybierana jest jedna, najbardziej pilna, najbardziej starająca się osoba, która się najbardziej przykłada do pracy, co oczywiście powoduje, że wiele osób stara się być tą jedną osobą i dzięki temu poziom kursu jest wysoki. Stypendium wynosi 5200 zł i ta kwota jest zwracana osobie wybieranej pod koniec kursu, jak już jest rozdanie dyplomów, certyfikacja, wybieramy stypendystę spośród 10 uczestników, jeden uczestnik. Możesz być to Ty. Jeśli czujesz, że joga to Twoja droga, Twoja ścieżka, dołącz do etapu drugiego.